Witam Was serdecznie. Mam dla Was wyjątkową niespodziankę. dwadzieścia pięć lat mojej pracy i wiedzy możecie kupić już teraz. Napisałem pięknego e-booka dla Was z panią doktor. Prawdopodobnie to będzie pierwszy e-book taki w Polsce. Kup go teraz. Hej. Każdy to powtarza i <laughs> ja również to będę powtarzał. Książki nas uczą. Ale większość książek jest pisana pod coś. Czasami jest, są zmieniane fakty, czasami jest podkolorowana, czasami jest w jakiś sposób zmieniona. Więc bardzo często wiele książek nie jest oryginalnych, nie ma oryginalnej wartości, tylko są fakty, które są bardzo często pozmieniane i pokoloryzowane albo przeistoczone. W wielu książkach tak jest. Dlatego nie ma nic piękniejszego jak wiedza, którą łapiesz na żywo. Uczysz się, edukujesz od kobiet. Od kobiety, do której podejdziesz. Ja na swoich wcześniejszych, e, początkowych filmach pokazuję tak naprawdę, że kobiety, obca kobieta potrafi mi całą historię życia powiedzieć albo opowiedzieć o swoich intymnych rzeczach, o tym, jaki seks uprawia, o tym, co ona uwielbia, co ona kocha, czego nie lubi. I przykre, ale prawdziwe jest to, że mi to powie obcemu facetowi, bo mówi, że po chwili czuje się ze mną cudownie, że uwielbia ze mną rozmawiać, że mam jakąś taką aurę, yy, po której ona całą swoją historię po prostu wręcz lubi wypowiedzieć, a facetowi, z którym żyje pięć lat, dziesięć lat, nie powie, że uwielbia to w łóżku albo tamto. Więc polecam Ci z całego serca uczyć się od kobiet. Po prostu podejść do kobiety i zacznij z nią rozmawiać. Nie w sposób, że myślisz tylko, żeby, <laughs> żeby ją zabra- zaciągnąć do łóżka. W ten sposób nie myśl. Niech ona ci opowie yy, trochę o sobie, opowie ci jakąś historię. Zapytasz takie pytanie, zadasz takie, czasami yy, podchwytliwe, czasami bardzo yy, bezpośrednie, ale w ten sposób nauczysz się bardzo dużo. Zbudujesz sobie w głowie milion różnego rodzaju historii. Zbudujesz sobie również wiedzę, w jaki sposób myślą kobiety. Zbudujesz sobie również wszechstronność Później w podchodzeniu do kobiet. Bo jak będziesz miał bardzo wiele historii w swojej głowie, które usłyszy, usłyszysz na żywo od kobiet, a te historie będą bardziej wiarygodnie, bardziej wiarygodne niż niejedna książka, ponieważ będą szczere, bo kobiety bardzo często potrafią rozmawiać szczerze z obcymi facetami, bo ci faceci po prostu ich nie interesują, nie wiedzą, że za miesiąc czasu z tym facetem może wylądować w łóżku albo może utworzyć jakąś relację. Więc ona ci szczerze po prostu odpowie i mówi: odczep się ode mnie. Więc to dla ciebie powinna być kopalnia wiedzy i automatycznie, gdy podejdziesz do, strzelam, tysiąca kobiet, które ci opowiedzą historię swojego życia, to zastanów się teraz jedno, nad jedną rzeczą, czy jeżeli podejdziesz później do tysiąc, tysiąc pierwszej kobiety, czy będziesz miał problem, żeby do niej podejść? To jest pytanie do ciebie i z tym pytaniem y, cię pozostawię. Od dzisiejszego dnia kolejne ćwiczenie dorzuć do swojego harmonogramu. Podchodź do kobiet i słuchaj ich historii życia. Te historie pomogą ci w wiedzy o kobietach i automatycznie pomogą ci w kolejnym podejściu do kobiety na ulicy. Hej!